Audio Jungle. Audio Jungle.
Panie prezydencie, uczestniczył Pan w tym roku w Forum Ekonomicznym, które odbyło się w Karpaczu. Jak ocenia Pan to, to wydarzenie?
Ja myślę, że to jest bardzo ciekawe wydarzenie. Przyjeżdża dużo osób, po pierwsze decyzyjnych, ale przyjeżdżają też ludzie z, z wiedzą w różnym zakresie, także tych paneli bardzo ciekawych jest, jest mnóstwo z, z różnych dziedzin i politycznych, i ekonomicznych, i samorządowych. Ja też biorę udział w takich panelach właśnie samorządowych. Jest to świetna okazja do wymiany myśli, doświadczeń, ale również do takich trochę mniej formalnych kontaktów, ponieważ jest dużo ludzi skumulowanych w jednym miejscu praktycznie dwa trzy dni, także jest, jest to naprawdę okazja do, do wielu ciekawych i wartościowych spotkań.
W tym roku uczestniczył Pan w panelu poświęconym zieleni w przestrzeni miejskiej, tak? Coś takiego może bliżej?
Tak, zostałem poproszony o to, żeby po, e, podzielić się tutaj naszymi doświadczeniami z zakresu właśnie kształtowania nie tylko terenów zieleni, ale generalnie transformacji miasta w kierunku właśnie miasta zielonego. To olbrzymie wyzwanie, myślę, że przed wszystkimi samorządami, jak te miasta zmieniać, by emisja chociażby gazów cieplarnianych była coraz mniejsza, by dosadzać drzew, by reagować na te zmiany klimatyczne, które, które się wokół nas dzieją. No i wspólnie z innymi prezydentami, głównie chyba z Wielkopolski,
Mhm.
rozmawialiśmy właśnie na ten temat.
Mhm. Nie jest to pierwszy raz, kiedy Pan był w, na forum ekonomicznym. Wcześniej był, przyjeżdżał Pan do, do Krynicy.
Tak, do Krynicy.
Jak Pan ocenia właśnie?
Tak.
Jest jakaś różnica?
No ja myślę, no miejsce inne, podobieństw też myślę, że, że, że trochę jest, bo, bo obie te, te miejscowości leżą, leżą w górach, mają charakter górski. No, sama organizacja jest dosyć podobna, bo, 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 bo tych paneli jest rzeczywiście dużo i, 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 i musi być to wszystko w pewnym sensie no, skumulowane jakby w jednym miejscu. Natomiast no, nie chciałbym jakoś tutaj oceniać i, i porównywać. No, jest to trochę inaczej. W, w Krynicy był bardziej, e, było to zorganizowane w formie takiego miasteczka. Bardzo fajnie można było sobie wyjść, trochę pochodzić pomiędzy tymi również pawilonami różnymi Natomiast w Karpaczu jest to wszystko bardziej skumulowane w tym jednym dużym, w dużym hotelu, także to jest jakby taka zasadnicza różnica.
Mhm.
No, nam jest tu trochę bliżej do Karpacza jechać niż do, do Krynicy, także to taki plus, jeżeli który my widzimy, że, że po prostu troszkę krócej się jedzie.
Mhm. Czy jakieś kontakty Pan nawiązał i prze-, przełożyło się to na, e, tutaj na, e, na kontakty może?
Oczywiście jest to okazja, żeby się spotkać.
Właśnie.
Nie, jest tam trochę polityków z tego szczebla centralnego. Dla nas, dla samorządowców to też są zawsze bardzo dobre spotkania, ponieważ my takich kontaktów szukamy, no, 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 no potrzebujemy też tam różnych kontaktów właśnie w Warszawie, ale są również i osoby z takich branży powiedzmy doradczych, prawda, czy też z biznesu tego dużego, bo byli przedstawiciele tych wszystkich spółek Skarbu Państwa dużych.
Mhm.
My też tutaj te, te spółki mamy obecne u siebie na, na terenie miasta, także no, tych spotkań było, było bardzo dużo. Oczywiście nie sposób jest nam też spokojnie ze wszystkimi dłużej porozmawiać, natomiast tak jak mówię, okazja do, do zawarcia znajomości, ewentualnie jeżeli mamy potrzebę, i tak było w wyniku tych, tych wcześniejszych spotkań w Krynicy, ale również tu w Karpaczu, że w wyniku tych, tych krótkich spotkań, które tam odbywamy później, to ma gdzieś tam swoją kontynuację dalej.
I przełożyło się to na konkretnie tutaj, że to, co było omawiane w, w, na forum, jest realizowane już tutaj?
Oczywiście, oczywiście chociażby w, w zakresie tej transformacji w tej chwili w kierunku gospodarki opartej na wodorze również tam podjęliśmy współpracę z takimi osobami, które są w stanie doradzać również samorządom, jak, jak w tym kierunku gospodarki wodorowej nasze miasta przekształcać.
Mhm.
Wcześniej podobne kontakty nawiązaliśmy w zakresie gospodarki komunalnej i, i odpadów komunalnych. Mieliśmy tu w Kaliszu też problem, ponieważ rosły ceny. Chcieliśmy ten system troszkę uszczelnić, u, unowocześnić i też w wyniku tych ciekawych tam rozmów, spotkań, no, no pewne tutaj rozwiązania udało się wprowadzić w Kaliszu.
Czyli uważa Pan, że to nie jest tylko teoretyczne spotkania, że się dyskutuje, ale przekłada się też na konkrety, tak?
Oczywiście jest ta część panelowa, każdy z nas, czy tam większość u, u, uczestniczy w jakichś panelach, jest to okazja do takich rozmów, ale dużo jest tych rozmów kuluarowych i myślę, że, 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 że to jest jakby ta największa wartość rzeczywiście, że jest bardzo dużo ludzi decyzyjnych, tak jak już wcześniej powiedziałem, z dużą wiedzą i, i te kontakty są po prostu bezcenne, ponieważ no, ciężko byłoby tych wszystkich ludzi gdzieś w innym miejscu spotkać naraz.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czy w poprzednich latach, w jakich panelach Pan y, uczestniczył, jeżeli Pan pamięta?
Wcześniej, ja myślę, że to są podobne panele.
Na jaki temat?
Głównie ja biorę udział głównie w tych panelach samorządowych. Jako samorządowiec dzielimy się z innymi samorządowcami doświadczeniami.
Mhm.
Poprzednio brałem udział w panelu dotyczącym rewitalizacji tych przestrzeni miejskich, a w tej chwili można powiedzieć takim tematem trochę na fali i, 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 i rzeczywiście na czasie to, to jest ta transformacja w kierunku ty, ty, tego zielonego miasta. Rozmawialiśmy o tych rozwiązaniach.
Mhm. Czyli w, w następnych latach, jeżeli Pan będzie miał możliwość, na pewno Pan się pojawi, tak? W, na forum.
Oczywiście tych, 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 tych konferencji, powiedzmy kongresów jest, jest w kraju bardzo dużo. My tutaj jako samorządowcy dostajemy zaproszenia na większość z nich.
Mhm.
Natomiast no, uważam, że to Forum Ekonomiczne jest jednym z takich no, poważniejszych wydarzeń w kraju. No i, i, i zawsze w kalendarzu sobie rezerwujemy czas, żeby tam, tam być i wziąć w tym udział.
Mhm.
Żeby nas tam nie zabrakło po prostu.
Mhm.
Tak jak źródło Kryniczanki, tak moje serce bije dla Krynicy.